Witajcie w nowym odcinku na moim kanale. Po dość długiej przerwie dzisiaj zagram sobie znowu w grę I O przeglądarkową. Slither kropka I O tym razem. Klasyczek. Widziałem, że mamy sto subskrypcji. Wow, to naprawdę jest dobry wynik. To już jest dużo. Sporo jak dla mnie, ale... Więc tak, będzie specjal. <laughs> Specjal. Bardzo ciekawy specjal. Najpierw ustawmy sobie skina. Jaki może pasować? Nie ma polskiego? Poland. Mm, nazwa. Wąż rzeczny. Lecimy klasycznie. Ogólnie w tej grze jesteś wężem. Jesteś wężem. Wężem, klasycznym wężem. Jest wąż polski, a jestem wążem rzecznym. Patrzcie, w tabeli jest wąż polski. Musimy go po-, porobić. Nie dam się. Czy ja mogę? Mogę. Dobra, bo jest tak dużo podróbek tej gry. Wszystkie mają inne zasady. No nie dogonię tego. No nie dogonię. Pabel, Pablo, Pablo, El Pablo, Cabro, Spaghetti. Mogę, no nie mogę na razie kogoś zamknąć. Lagi, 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 lagi. Halo? What the hell? No, ogólnie to był pewien błąd. E, ale teraz zauważyłem, że można wybudować Slithera. Więc tak, co my sobie zrobimy? Chcemy polskiego Slithera, ale takiego Polaka. Polak. Slither Polak. On będzie cały polski. Cały, cały polski. To jest polski Slither. Nie, usunęło go. I chyba, że weźmiemy... Chyba, że zrobimy tak. O, bo to ładne. Damy mu tu trochę Unii Europejskiej. I taki. Nie, dobra, to wygląda. No wygląda źle. Wiem.
To wygląda trochę jak U S A. Zapiszmy. Amerykański wąż. Amerykański wąż. Dobra, nie pytajcie, mam pewne błędy, ale dobra. Zaczynamy grę. Wążem rzecz. Na razie krótki, ale potem będzie... No raczej w topce nie będzie, ale... <laughs> Możliw... Może... Może się uda. Ja niestety w tej grze nie mam muzyki, więc znowu będę musiał wam do dodać. Klasycznie. Nie no, mogli się chociaż trochę postarać już i dodać tą muzykę. Ja nie mówię, jakbym, jakbym ja był jakimś muzykiem czy coś. No ale wiecie. Wydaje mi się, że ten ruch węża jest trochę opóźniony. Ale chyba tak jest normalnie. Też. No. Pokój na świecie jest piąty w tabeli. Tutaj na tym serwerze gościu, no gościu, nie, nie, nic mi nie zrobisz. Gościu, co ty próbujesz? Wywalił się! Co za typ? Jaki inteligent. Jaka inteligencja. Chłop się o mnie wywalił, a chciał... O. A, dobra. Co to była za inteligencja? <laughs> Jest na dziesiątym miejscu. Już jaki jestem teraz długi. Mogę teraz już kogoś normalnie tak zamknąć. I im tak spędzać. No, spokojnie. Bo ktoś się wywalił o mnie. Ja nie mogę, jakie to było głupie z jego strony. Ja nie mówię, jakbym ja był jakiś najlepszy w gamingu. Jestem siedemdziesiąty ósmy w tabeli. Tutaj mam w lewym górnym rogu. W lewym dolnym rogu. siedemdziesiąty trzeci. No do, do dziesiątego miejsca trochę brakuje, brakuje. Dużo tu Polaków. Tak coś mi się wydaje. Tutaj, tu dwie osoby w tabeli przynajmniej są Polakami. A nie wiem, czy nie więcej. Co ty próbujesz, mały? Gościu, co ty próbujesz? Jesteśmy mniej więcej takiego samego... Koko, mała koko. A, chciał mnie jeszcze tak pokonać. Prawie mu się to udało.
Czemu niektóre miejsca są puste w tabeli? Trzecie miejsce? Tam jest ktoś, kto albo nie ma nazwy, albo nie istnieje. <laughs> Jo, gościu! E, goście. To jest ten gościu, co mnie chciał zjeść. Co mu to nie wyszło. Co wy próbujecie? Zjeść mnie? Nie uda wam się. Jakby... Ludzie! O czym my mówimy? Ja jestem duży, a ty jesteś takim małym pierdkiem i próbujesz mnie zjeść. Nie wiem, co dają te małe kulki. No chyba dużo... No patrzcie, jaki już długi jestem. Patrzcie, taki mały fragmencik. Wyglądam jak taka glizda i tutaj mam... To z biologii, to jak się to nazywało? To siodełko. To taka inna część glizdy. Jestem glizdą. Glizdą. No to mniej więcej na środku mojego ciała. Nie no, nie laguje. No może trochę. Jest dobrze. Nie pytajcie, czemu mi ta gra laguje. Tak w ogóle będzie taki specjalem. Będzie coś ciekawego. Nie wiem, czy już mówiłem wam, co będzie specjalem. Możecie się domyślać, jeśli nie. <laughs> Nie pytajcie. Ale będzie taki za niedługo taki ciekawy film. Mam pomysł na trzy, cztery filmy, może nawet pięć, które pojawią się w przyszłości. No a ten jest taki, że coś było na kanale w trakcie, gdy robię tamte. Nie wiem, ta gra wydaje mi się najnudniejsza z tych wszystkich, które już nagraliśmy I O. Tak, co tam było? Evo Wars, Deep, Mob I O i Deep I O. Było jest Deep i był Deep jeszcze. Deep, Deep. Deep, Deep, Deep. Zjadam. czterdziesty ósmy w tabeli. To może jeszcze do końca dnia <laughs> będziemy długie, będziemy dziesiąci. Nie no, jesteśmy całkiem dużym osobnikiem węża. Ale zjadłem. Typek prosto w moje sidła wpadł. O, idealnie.
Co ten typek próbuje? Już pierwsze osoby mogę zamykać. No więc takim, przez takie zamykanie mogę zamknąć kogoś dużego. Oczywiście nie zamknę nikogo większego od siebie. To tak się nie da. Okej, okej. Dużo zjadłem. Dużo, bardzo dużo. Bo tutaj było lekkie wysypisko robaków. Muszę uważać. Bo jak ja tak będę robił... Polska! Polsko! Polsko, jakie zabiję. Dziękuję. <laughs> Nie no, nawet nie próbował walczyć, nie próbował uciekać. E. Tak samo jak tutaj. Ej, gościu. Się nie próbuj stawiać. A, co? I co? I co będzie, jak cię zamknę? I co? Ale tak się nie stanie. Nie zamknę cię. Nie zrobię tego, czego ty chcesz. Gościu, ty mnie nie próbuj zjeść. No kurde, udało mi się. Dobra, jeszcze. Mm. Zagramy sobie na low quality. A, to to wygląda tak samo. Dosłownie widzicie jakąś różnicę w tym? Nie no, dwieście osiemdziesiąt i trzeci jesteśmy, nie? <laughs> Klasycznie. No chcę cię zjeść. Dawaj. Dawaj. Chcę cię zjeść, gościu. Chcę cię zjeść tak, jak zjedli mnie. A on jednak zjadł mnie. Co? Wydaje mi się, że jest źle.
Nie mogę nawet biegać. Muszę szybko urosnąć. Jej, pięćdziesiąt punktów wzrostu. Tak, tak, tak. sto dwa punkty wzrostu. Jest. Ale gigant. Szybko. Jest dwieście trzynaście. To podwaja za każdym razem moje punkty. A jeśli to podwaja za każdym razem mo- moje punkty, to zbierając to wyjdę. Nie, to dodaję sto. To zbierając to dalej wyjdę na plus. Już i tak jestem całkiem spory. Co tu się dzieje? Po prostu. No, od razu mnie okrążył. Mm, dalej troszkę. Troszkę to już się podnoszę. Dobra. Zabiję. Co tu się dzieje? Ja mogę za niedługo... Aha, on go okrążył tutaj. Ale nie został jego następnym celem. Bo marnie skończę. Chyba, że będę się tak kręcił. Wtedy nie skończę tak marnie. Nie, gościu. Ja się nie dam. Ja się tak nie dam. Ja się tak nie będę bawić. A on mnie okrążył. Nie, próbuję. Tak. Troszkę punktów. Ajajajajaj. Dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Żegnajcie i do usłyszenia.